Cześć, witajcie, no z tej strony ja, Margo, i witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z serii a, Minecrafta, tak, z Minecrafta, oczywiście seria. Um, to będzie taka seria Minecraft Survival Games, um, czyli Igrzyska Śmierci. Chciałbym sobie zagrać na arenie tej i czekamy właśnie sobie w kolejce. Um, ja zrobię taką stop klatkę e, z jakimś przejściem takim fajnym. <coughs> Tak, i, i będziecie za chwilę widzieli e, moją rozgrywkę na e, s, moją rozgrywkę na trybie Survival Games. E, jeszcze tylko chciałem wam dopowiedzieć, że gramy e, na serwerze Gajosa. E, ma on lekkie lagi, jak widzicie, moje F P S nie są zbyt piękne. E, no ale jakoś sobie z tym poradzę, może zmniejszę sobie ustawienia graficzne, żeby mieć więcej F P S-ów. E, więc tak, widzimy się za chwilę. Ok, kochani, jesteśmy już na arenie. E, więc tak, e, za chwileczkę wystartujemy. E, gdzie to piszą? Może wpiszemy taką komendę jak S G vote. E, ok, no i widzicie, wystartujemy. To jest Mandzio? O, nie myślałem, że gram z Mandziem, Boże. Wystartujemy za trzy sekundy i mam nadzieję, że uda nam się to wygrać. Szybko do skrzyneczki jakiejś. Skrzyneczkę obczajamy, obczajamy. Jest! Jest, jest, jest. Mam żelazny miecz. Mam żelazny miecz. Uff, możliwe, że to wygramy. Mam żelazny miecz. Super. Chodź, zabijcie, zabijcie, zabijcie. Czemu nie mogę zabić? Czemu nie mogę zabić? Ja chcę zabić, ja chcę zabić. Jest, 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 jest. Lol, ile ty masz życia, gościu? Ile ty masz życia? Się mam żelazny miecz. Gościu. Tu już powinieneś dawno paść. Co się dzieje? Nie wiem. Dobra, kochani, ogarniamy to, ogarniamy. F P S-y szaleją. No cóż, taki serwer. Gajos mówił, że to poprawi. E, na, na dniach, a już minęło e, dosyć dużo czasu, ponad dwa tygodnie praktycznie. A, i nic z tego. Chcesz sojusz, chcesz? Nie, ja chcę twoje, chcę, ja chcę twoje te budki i chcę twoją czapeczkę. Kurde, no co ty nie padasz? Jaki żal. Jaki zlagowany serwer. Zobaczcie. Lagi masakra. O, no nic, ale widzicie, oddał. Pięknie się słucha. Dobra. Tak ładnie to. Tutaj mogę to postawić i rozwalić? Okej. Będziemy mieli melony. Super. Subcio, subcio. Za każdego melona subek, proszę. Będę miał jedenaście subów. Tak, mam już dwa suby, jej! Właśnie przed chwilą zobaczyłem, e, że mam już dwa suby. Z czego się bardzo cieszę, że jest was, jest was już aż tyle. Um, I co bardzo mnie przed chwilą wkurzyło, także masakra. Nie chcielibyście mnie wtedy widzieć. Nagrywałem One in the Chamber, e, które było naprawdę bardzo fajne. Było w nim troszkę dużo przekleństw, no nic, ale było bardzo fajne.
E, I jak wiecie, nagrywałem innym programem głos. E, I co się stało, niechcący włączyłem ten program podczas nagrywania, a nie wiedziałem, no i się głos nie nagrał. No i po prostu teraz nagrywam normalnie głos już, e, Fraps mi nagrywa głos, więc myślę, że będzie ok. Mm, ale na singlu, na, na którym gram, to będę właśnie nagrywał e, normalnie ten głos Goldwave'em, a taki na przykład e, taką szybką mini, mini grę e, to będziemy wa-, będę właśnie nagrywał Frapsem. Myślę, że mój głos nie jest aż taki brzydki, <laughs> brzydki, taki okropny. O, zjemy sobie arbuza, bo zaraz zdechnę z głodu. Wiecie co, wolę sobie rybkę zjeść. Więcej mi da. No i jeszcze jeden, no i dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze głodny jestem, zjem sobie kurczaka. <gasps> Kurde, zatrułem się. Nie no, fuck. Dobra. A idziemy sobie gdzieś tu właśnie do miasteczka. No nie mogę przejść. Aż mi zlagowało przez to. Przez tego potiona. Na głód. Poczekamy chwilę. Nie będziemy może... What? What? Dedaj, gościu! Nie! Ty musisz paść! Ja muszę to wygrać. I dawaj, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Czemu nie padasz, czemu nie padasz, czemu nie padasz? Dobra, padłeś. Jest super. E, no, tak. Tutaj schowamy. Czy co, skórzane buty są lepsze od złotych? Bo się tak szybko nie zniszczą. No i co? Czekamy, czekamy. Ale czekamy, no szukamy kogoś, tak? Szukamy. Taki stary głos, bardzo fajny. O Boże, lubię, lubię. To jest. Dasz, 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 dasz. Jestem lepszy! Jest! Jestem lepszy, tak. Marcin jest lepszy. Padłeś, gościu. Kurwa, muszę coś schować, bo mam bardzo mało życia, bardzo mało życia. Zjem sobie jabłko. Ale gościu, tu miałeś bardzo fajne rzeczy. Miał coś jeszcze lepszego? Dobra, co może zrobimy sobie złoty? Może jednak będzie lepszy. Zobaczymy, dobra. Bierzemy mieczyk. I kto tu jeszcze został? Jak to sprawdzić? Hmm. Nie będę tego sprawdzał, bo może ktoś mi od tyłu zajść, mnie zaciupie. Czy coś w tym stylu. No i wolę sobie właśnie tak grać. Chodzić, szukać kogoś. Zaraz wiecie co, pójdziemy na spawn. Tam ktoś na pewno będzie. Tak mi się zdaje, że na spawn e, prawdopodobnie ktoś przyjdzie. Wow, spadło mi do trzydziestu F P S-ów. Zlagowało. No teraz jest sześćdziesiąt. Gdy nagrywam na singlu, mam cały czas dziewięćdziesiąt i jest wszystko ok, a tutaj coś, coś szwankuje. Zmieniłem sobie nawet ustawienia graficzne. No i dupa. What? Skrzyneczka. A, pusta. Hmm. Zabrało mi życie? Myślałem, że nie zabierze. No nic, dobra, wychodzimy stąd, wychodzimy. Co tu jest? Możemy sobie coś przepalić? Super. Mieczykiem sobie przepalę. No i będziemy mieli upieczonego kurczaka. Mam dwa żelazne miecze jak coś. No dobra.
No, następnym przepalimy. Tam coś jest. No chodź, ziomek, chodź, chodź, chodź. A ty nic nie masz, dobra. Już nie żyjesz, gościu. Tylko sobie tego kurczaczka przepalę. O, nie zdążyłem. A, kit z nim. Nie sobie tu siedzi. Jeszcze schowam sobie miecz, żeby nie myślał, że nic nie mam. On tutaj sobie wchodzi, tak? A ja go zaraz zabiję. Jest! Haha, zabiłem cię, zabiłem cię. Jestem po prostu pro. Margo jest pro w S G. Tak, Margo jest pro w S G. No. No i tutaj sobie teraz wejdziemy. Zobaczymy, co i jak o co tutaj chodzi. Że tak schodów brakuje. Taki malutki parkour. Okej. Zobaczmy może, e, co tutaj jest. Co tutaj jest? Um, mniej więcej tutaj coś jest. <laughs> Skoczymy. O, udało nam się. Tutaj zjemy sobie teraz kurczaczka. Mamy lepsze budki, zobaczcie. Mamy takie bardzo, fa-, bardzo fajne budki mamy. I mamy jeszcze jednego melona, którego sobie teraz zjemy. Rozwalimy raczej. To znaczy. Mam łuk, mam łuk, nie mam łuka. Szkoda, że nie mam łuka. To nic, dobra. Okej. Mhm. Ziomuś, gdzie ty jesteś? Nie mogę cię znaleźć. Po prostu wszystko zacina. E, ale nic, dobra, może go znajdziemy. Schowam sobie mieczyk. Tu jakby ktoś wpadł, to przerąbane już nie wyjdzie. Nie będę tego otwierał, bo i tak tutaj coś idzie. What? What the fuck? Padasz, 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 padasz. Nie masz szans. Jest! Zabiłem cię, zabiłem cię, zabiłem cię. On jakiś mieć w ogóle, czy piórkiem mnie bił? Mi się zdawało, że bił piórkiem. No ale nic, dobra. No i co? Jeszcze ktoś do mnie podskoczy? I nie liczę, ile gości zabiłem, ale... Posta... idę stąd. Postaram się zrobić coś w tym stylu. E, uciekam stąd. Postaram się zrobić coś w tym stylu, że e, ko-, kogoś zabiję, tutaj jakaś tam cyferka wyskoczy, na przykład jeden, potem dwa. E, drugi raz jakiś double kill, coś w tym stylu, headshot, nie wiem, coś takiego. Spróbuję teraz. Okej. No i wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. A, to już patrzyłem, patrzyłem tutaj już. Tutaj nic nie było. E, co? O, kubraczka. Miałem, nie ubrałem sobie, zobaczcie. Mam kubraczek, mam pełny secik. Może niezbyt dobry secik, ale zobaczcie, ponad połowę mi daje, więc no całkiem, całkiem spoko. Spoko. Jakaś impreza tam jest. Ale nic. What, what, what? Tam jest ziomuś, idę do niego, idę do niego, idę do niego. Aby mnie nie sklatkowało. What the fuck, chodź, chodź, chodź. Jest jakaś dziewczynka.
Dedasz, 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 dedasz. Jest, zabiłem cię. Boże, ile tu ludzi gra. Boże, naprawdę. Tyle... O nie, mieczyk muszę zabrać. Ktoś go zobaczy i wtedy... Nie, po prostu zabieram ten mieczyk. Jeżeli na przykład ktoś nie widział miecza, weźmie, o tu mnie zajdzie, możemy zabić, tak? Dlatego warto jest go wziąć. E, nie po to, żeby mieć go więcej, no bo ponieważ mam, jak widzicie, dużo mam rzeczy. Nie jest ją w ogóle potrzebne, ale lepiej go mieć przy sobie, niż żeby ktoś go zabrał i nas nim zaciągnął. No nic, dobra. Kiedyś widziałem jak... What? O, się słyszałem, że jakiś gościu stoi. O Boże. Kiedyś widziałem właśnie, jak pingwin grał sobie. Nie, wędki też nie wyrzucę. To wyrzucę i to wyrzucę. Widziałem właśnie kiedyś, jak pingwin grał w Hunger Games. I było tam takie... Jest! Jest, jest, jest. Wygrałem. Tak, wygrałem arenę. Super. Dokończę teraz zdanie. Jak pingwin grał właśnie w Hunger Games, to jest coś podobne do tego, tylko że zaczynamy sto osób i musimy, możemy wszystko rozwalać, musimy się e, schronić, nazbierać wszystko, aż e, ostatni wygramy. E, może znajdę serwer, to pogramy sobie w to. Ale widzicie, e, pierwszy raz nagrywałem. W Survival Games grałem bardzo rzadko, ale kiedyś naprawdę to było moje hobby, granie w Survival Games. To było naprawdę bardzo fajne. A teraz mi się też to bardzo podoba. No jak widzicie, za pierwszym razem udało mi się, a myślałem, że nie da się wygrać na tym serwerze, bo są tu lagi. A powiem wam, że jeśli się ustawi takie ustawienia, takie minimalne na mocniejszym komputerze, to da się grać i jest naprawdę bardzo fajnie. Um, no więc tak, za to, że wygrałem, to zostawcie lajka pod filmem, um, subskrybujcie mój kanał, napiszcie komentarz, I P oczywiście w opisie. Jeżeli chcecie więcej, to jak będzie dziesięć lajków, um, to będzie kolejny odcinek z Survival Games. E, więc tak, w tym odcinku to by było na tyle. Trzymajcie się ciepło. No i cześć!